Co byś powiedział ludziom, żeby przychodzili na imprezy?
Znowuż będziemy rozmawiali o tych y, telefonach i o tych ekranach, które hipnotyzują ludzi i ludzie sobie nie zdają sprawy, że, że są zahipnotyzowani, żeby dali e, się ponieść doświadczonym ludziom, którzy się znają na muzyce, doświadczonym D J-om, którzy naprawdę się starają y, w każdej minucie swojego przebywania na, na konsolecie, żeby się dali, słuchali muzyki bardziej czasookresowo dłużej niż tylko jedna piosenka, niż tylko jeden hit. Bo czasami po tym jednym hicie rezydent, który chce przemycić w dzisiejszych czasach coś nowego, może zagrać trzy razy lepsze nagranie, ale oni go nie będą znali, żeby ludzie się trochę bardziej otworzyli, byli takie bardziej open-minded na wszystko i nie krytykowali czegoś, czego nie znają, tylko najpierw posłuchają i później stwierdzą albo opiszą to w taki sposób, który nie będzie dla drugiej osoby obraźliwy. Zauważ, że w dzi-, w dzisiejszych czasach ta taka impulsywność też internetowa, y, powoduje, że ludzie przestali się zastanawiać.
Oglądaj pełną wersję na kanałach Kontrwywiad.